Dzień dobry Państwu, Studio KADR na żywo. Moim gościem jest pani Zofia Lech, starosta Słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Tarnowie. Zosiu, czy taka akcja jest potrzebna społecznie?
Bardzo potrzebna, jest przepiękna, jest zachęcająca. Tutaj wszyscy, kto nas spotkali, to zechcieli nam pomagać, na drabinie stawać. W ogóle zadowolenie niesamowite. Spotkaliśmy wspaniałych przedszkolaków. No i no coś wspaniałego, prosimy o więcej.
Czyli była to znakomita integracja międzypokoleniowa.
Tak, tak, jak najbardziej.
Czy mogłabyś przekazać życzenia od swoich słuchaczy dla wszystkich Tarnowian?
No to może powiemy tak, że słuchaczy życzymy wszystkiego najlepszego, dużo, dużo zdrowia przede wszystkim, uśmiechu, wspaniałych wycieczek, spacerów z łazikami.
Czego życzysz mieszkańcom?
No a dla Tarnowian czasami, żeby brali z nas przykład, jak to jest wspaniale w takim wspaniałym uniwersytecie trzeciego wieku.
Dziękuję.